Jak się cieszę, że mnie słychać. <clears throat> No, wchodzimy, wchodzimy. Wchodzimy na najszybszego bossa na świecie. Może będzie wieloetapowa walka, ja tam nie wiem. Skomplikowana, złożona, trudna.
Siedmiu złych jest we mnie jednością, a imię moje Legion.
Okej.
Wciąż czekam.
Ja pierdzielę, jakby nie uciekł, to bym go już zabił.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Dość! Zobaczymy, jak poradzisz sobie w moim królestwie grozy.
Ma przerywniki filmowe. To nie będzie łatwy przeciwnik. Quick time eventy nas kurde wykończą za chwilę jakieś, ja ci mówię.
Tylko pokonując nas, wrócisz do swojego świata. Lecz jeszcze nikomu nie udało się wyrwać z otchłani własnej grozy.
Potrzebuję więcej czasu.
No nie wiem. Ja pierdzielę. Co to było?
Nie!
Ja też w to nie wierzę.
Światłość musi zostać unicestwiona!
Nie.
Wszystko, co znałaś, wszystko, co kochałaś, umrze wraz z tobą, Nefalemko.
No, zostało sprofanowane, kiedy wydali tą grę.
Wciąż czekam.
Mówię, zostało sprofanowane, kiedy wydali tą grę. Wszystko, co znałem.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Jest nieśmiertelny. Regeneruje się.
No, to było kurde przerażające, ci powiem. To było przerażające. Legendarną broń dostałem.
Potrzebuję więcej czasu.
Ja nie wiem, po cholerę mi jest potrzebna, jak tu nawet Diablo w tej grze jest tak śmieszny, że to jest aż niewyobrażalne. Lepiej wyłącz nagrywanie, bo za chwilę komputer wyleci przez okno.